Znajdujemy się na terenie żłobka Kreatorek, który mieści się w Tomaszowie Mazowieckim przy ulicy Księdza Jerzego Popiełuszki dwa, na terenie kościoła Najświętszego Serca Jezusowego w Tomaszowie Mazowieckim. Do naszego żłobka możemy przyjąć dwadzieścia osiem dzieciaków w dwóch grupach wiekowych. Każda grupa będzie liczyła po czternaście dzieci, w której będą po dwie panie opiekunki oraz pomoc, jeśli zajdzie taka potrzeba. Pierwsza grupa będzie od roku do dwóch lat i druga grupa od dwóch do trzech lat.
W żłobku będziemy również organizować e, urodziny dla dzieci nie tylko zapisanych w żłobku.
W naszym żłobku są dwa place zabaw. Jeden jest plastikowy, który jest przystosowany dla dzieci od trzeciego roku życia, ale również mamy plac zabaw drewniany, który jest do wykorzystania dla starszych dzieciaków. Posiadamy również dwa boiska. Jedno boisko piaszczyste, które będzie traktowane jako taka duża piaskownica dla dzieci, oraz boisko trawiaste, na których będą fajnie mogły uczestniczyć dzieci w zajęciach z panią animatorką oraz pograć sobie w piłkę.